W końcu nadszedł ten dzień. Za sobą mam stówkę. Mam nadzieję, że to będzie ten ostatni raz. Zobaczcie.
Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, raz, raz, 2, 3, 4, 15, raz, 2, 3, 4, 20, oczko, 2, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Dajesz, Karol. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Dajesz! Dwa oczka. Raz, 2, 3, 45. Dawaj. 46, 47, 48, 9, 5 dych. Dawaj, połowa. Raz, 2, 3, 4, 5, 55. Dajesz, Karol. 56, 7. Dawaj! 58, 59, 6 dych. Jeszcze 3 i o 3 oczka. Raz, 2 i 3, dawaj! 3 oczka. Dajesz, Karol. Raz. Dawaj!
Dawaj!
3, 66, 67. Dawaj.
Jedziesz!
68, 69,
Dasz radę, Karol, jedziesz.
7 dych! Dawaj, Karol.
No możesz.
71, dawaj. 2. Dawaj!
Dawaj.
3. Dawaj! 4. 5.
Tak! 7, 6.
No dawaj.
7, 7. Tak! 7, 8.
Możesz, Karol, dawaj!
Tak! Dajesz, Karol.
Dawaj, nie zatrzymuj się. Jedziesz.
8 dych. Tak! Dawaj, Karol. 8, 2.
Dawaj.
Tak!
Dasz radę.
Jeszcze jeden i cztery oczka. Tak!
4.
Elegancko, teraz już spokojnie, dawaj. Raz.
Raz.
Jeszcze 20. Dasz radę!
Dasz, jedziesz, góra!
19. 19 do końca.
Dawaj!
18.
Jest.
18 do końca.
Kurwa, jest. Ile?
Dawaj!
17, 16 do końca, jeszcze
8-4.
89 Karol jest.
Dawaj!
9 dych!
9-1.
9, 1.
Ła! Nawet mam siły pogadać. Było bardzo ciężko. <laughs> Będę musiał jeszcze raz zobaczyć. Trzymajcie się. Dajcie mi trochę odpocząć.